E, jakiś czas temu już dali nową aktualizację z Super Hard Modem i dzi- dzisiaj postanowiłem, że przyjdzie, y, że zabiorę z,
Jeszcze raz spróbujemy ją przejść. Uuu.
y, że z ekipą trzyosobową postanowimy, e, no, że przyjdziemy przez to sami, Boże, w trójkę.
Ej, ogólnie tu jest April Fools jakieś.
<laughs> Także jest dzisiaj ze mną Kuba,
No elo.
no i Olinkowy. Także idziemy na Super Hard Mode, jakiś April, y, kw- kwiecień, kwiecień, dokładny kwiecień, najlepszy, mi- ma- najlepszy miesiąc w świecie.
Ej, bo tamten się nie rusza.
I bo tamten się
Wyjdź.
Czekajcie chwilę.
nie rusza. <laughs> Tamten się nie rusza. <laughs> Nie no, zero, Kuba, naprawdę.
Nie rusza się.
Eee, zostawiliście sześć, sześć łapek pod tamtym filmem.
Ej, jesteśmy w kosmosie.
Zostawiliście sześć łapek pod tamtym filmem, do tego wrzucam, i- i wracam z kolejnym e, filmem.
Tak, bo mieliście dobić pięć.
Tak jak było obiecane.
<chuckles>
E, więc wracamy z kolejnym filmem na kanale z Jackiem. Jeśli będzie pod tym filmem, te, teraz słuchajcie.
Pięć i pół. Bo miało być pięć i pół.
Jeśli pod tym filmem będzie osiem łap w górę, to lecimy z kolejnym filmem z Kubą na następnym y, filmie.
Fobii. Fazmofobii.
Tak, z Fasmofobii.
Fazmofobii.
Albo coś innego, no nie? Także zostawcie łap, suba, łapa w górę. Jak zostawicie suba, łapa w górę, żeby, żeby Jacek był na naszym następnym filmie, to sub, łapa w górę i będzie git.
No ogólnie ja mam niespodziankę. Ja, ja zrobiłem niespodziankę, jak zjedziemy na dół. Będziecie mieli niespodziankę.
Widziałem to oko, jakie miałeś.
Nie.
Także sub, łapa w górę. E, zostawicie suba, to Jakub się pole- będzie na następnym filmie, bo wiem, że go lubicie. On jest takim gościem specjalnym u nas. Także wiecie, osiem łap w górę i będzie git.
Dokładnie.
A i wbijacie na Discorda. A teraz lecimy. Ej, kupujecie coś?
Ej, siema. Siemka. Nie.
Siema.
A po co?
Ja chyba kupuję sobie latarkę, wiecie? Dobra, let's go.
Wiecie, Knobs and one revive. O co chodzi? Co to jest te Knobs?
Dobra, come here. E,
Ej, pod tabem jest settings.
no Boga. Nie, nie, tam, czekaj, to się tutaj brało, no nie? Dobra, sztos.
Okej. Okay.
A i tak w ogóle nie wnikacie ski skina, wziąłem go specjalnie, zrobiłem, no nie?
To.
<laughs> Um, da.
<laughs> To. <laughs> A to skórki od banana.
Oczy, oczy.
Ej, też tak macie codziennie, że wywracacie się, się od skórki od banana? Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy tak macie.
Ja tak mam na Boga.
O, rasz. Co to jest? Żyjecie? I dobra, skórki od bananowe.
Ty żyjesz?
O nie, ten. I mam takie goofy strasznie. Takie, odnoszę wrażenie, że są takie lagi trochę.
Oczy znowu.
Straciłeś H P jakieś? Pokczamp!
Orgor.
<chuckles> Każdy się
Pokczamp banan.
Jak się emotek używało tutaj?
wywrócił.
Ja raz takiego laga, buga miałem, że...
Jak się w Robloxie używa emotek?
Nie wiem, pamiętam.
Ale pamiętam, jak miałem takiego buga, że... Bo kiedyś tam grałem w, w Doorsy i pa pamiętam, że miałem takiego buga raz, że ciągle od tej samej skórki od banan. Nie mogłem się ruszyć i od skórki od banana ciągle się wywracałem. Wywracałem. Bawi ci to, że, że się potykałem ciągle?
Nie.
O.
Roblox Dar- Doors, ale to cosplay sick.
Aha, e, e, ten. Tak.
A, nie zginąłeś. Przypominam,
Także
No bo osiem.
że BASTEK mógłbyś zginąć, gdybyś źle wlazł.
e, w tym, w tym miesiącu dobijecie trzydzieści subów, to lecimy z wywaleniem
O nie.
O.
e, onikowego z kanału, także...
Co?
Rush.
Słucham?
Czemu?
Chodźcie do tych pierwszych tych szaf. Chodźcie do tych pierwszych, no. Gdzie wy idziecie?
Ja bym zaraz, zaraz tego radził się schować, nie? A ten kretyn zdechnie.
Troll leci.
Nie no, serio? Ja pierdzielę.
Is, it's Stamp is not a developer.
Co kretyn. Jeszcze ten dźwięk, lolol. O! No kurde! A czy ja właśnie, właśnie widziałem Jeff the Killer? Skórka od ban.
Coś puka.
Nienawidzę tych skórek.
Kocham skórki. O, coś rush.
Ej, on żyje, co jest grane?
Chowajcie się, chowajcie się.
Jak to, jak to on żyje? Przecież u mnie było, że zginął. Aha, on się odrodził za Robuxy. Aha.
Nie, no jak...
Dekiel. Idą. Widzieliście to, widzowie?
Możesz się odrodzić. Odwróć się.
Ale nie mam Robuxów, muszę sobie do doładować.
Ale nie musisz Robuxów. Szybko, klikaj.
Muszę, mój Robux.
Co? Ja, ma, ja miałem za darmo. Cheater. Ej, nie, ale bez kitu. Na początku gry dostałem coś i, i dostałem w tym revive'a i byłem taki zdziwiony, o co chodzi.
Poradzicie sobie, zobaczymy, jak tutaj pójdzie im.
No.
Kuba. Yy, jak widać, to... To ładnie, usprawnie, szybko wszystko idzie. Jeśli chcecie to... Jeśli chcecie więcej yy, filmów z Robloxa, to...
What the fuck?
Co to jest?
No, Jeff the Killer.
Czemu on stoi za drzwiami?
Nie wiem. Ale ja wiem, że powiedział ci iść do spanka.
No.
Widziałem.
Jeśli, i następny film z Robloxa to...
Dokładnie.
To oś...
Jeff zabójca ci śledzi.
Sześć łap, sześć łap w górę po tym filmem. Następny film z Robloxa.
Migały światła jak coś.
Czyli osiem łap w górę to jest następny film z Jackiem, a sześć łap w górę to jest kolejny film z Robloxa.
Wykopały mnie drzwi.
Pokczam. Dobra, e, wszyscy zagraj ponownie. Znowu widzimy się za jakiś moment. Dobra, ja nie wiem, co sobie kupić.
Tu, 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 tu. Ej, ogólnie widziałem, widziałem kiedyś na YouTubie taki filmik, gdzie typek, y, ogólnie ludzie grali, y, jechali windą i grali muzyczkę z Roblox Doors w windzie.
Latarkę chyba. Nie, dobra, nic nie kupuję. Super. Brawo, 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 Aleksandra.
Ej, w ogóle te czarne ręce widać! O, o, o.
Cisza. Mhm, bo tutaj są...
Nie zabrało mi? Ej, ogólnie ja czuję się jakiś szybszy i nie wiem, czy to przez to, że jestem nim.
Czego ty się boisz, BASTEK?
On.
No jesteś nim.
On. <laughs>
Jesteś tym...
On myśli, że jest w edycji.
Masz tego gościa w sobie.
On, widzę, czasami myśli po prostu, że jest w edycji. I ja, Kuba to może potwierdzić.
No. Brat myśli, że ma tego doga w sobie.
No, po prostu czasami myśli, że jest w edycji.
Oko, BASTEK. I Rush.
I znowu mi się wrócił od skórki od banana, serio. Serio, skórka od banana. Naprawdę chciałaś mi przechytrzyć.
Ej, gdzie on jest?
Nie. Dobrze, nie ma Jeffa zabójcy. Mordercy.
Drive the...
Dobrze, nie ma, dobrze nie ma Jan, Jana Zabójcy. Dosłownie.
<laughs> I on zabójca.
Jest, jest!
Co za dupek!
Znowu! A kucnąłem, bo chciałem sprintować.
A ten ucieka, pa. Ej, chodź tu, chodź tu. Ej.
Idę spać, idę spać. Ej, które drzwi, które drzwi?
Ej, Borasz. Dedłeś? Nie no. Eee, kurde! Ja pierniczę ledwo, ledwo. Dobra, widzowie. Biedny. Poszedł, poszedł do spania dzisiaj. Aha, ja też ginę.
Blood go to sleep.
Aha, jeszcze żyję, okej. Jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Brat mówi, idź spać.
Dobra, dosyć.
Brat. Brat prosi o pójście do spania.
On myśli...
Ej.
On ci dobija, chłopie. Co jest grane?
No.
Nie no, masakra. A gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Ej, gdzie on jest?
Dobrze.
Ej, on też się może wracać ze skórki od bananów.
Za tobą jest. Centralnie. No i.
No i...
No i dupa.
Dobra, nie, to jest ciężkie jakieś, nie? Dobra, teraz się nie damy.
No o to chodzi. O to chodzi.
LOL, what, bro, what are you doing? Ej, masz jakiś problem. Dobra, dawajcie ready jeszcze raz. No masakra.
Ej, twoje ciało cały czas się przewraca o skórkę.
Dobra, kupić coś, widzowie. No. On myśli, że płaci podatki.
Następnym razem trzeba, słuchajcie, uważać na Jeffa D. Na Jana Zabójcę, pamiętajcie. Pamiętajcie o, o Janie Zabójcy.
A ja jestem pro playerem Doors, bo mam skina Sika.
E, Kuba, zgadzasz się z tym, Kub- Jakubie?
Mona Fam! Mona...
Ja papa.
<coughs> Ej, czy mi się wydaje, czy ten... Ta, ta główeczka ciągle się tutaj pojawia?
Co jest?
<laughs> Ja pierdzielę, jak to wyglądało!
Kufi.
Ej, co jest grane?
Co mi? Aha, bo w drzwiach jest.
<laughs> Ja pierdzielę, co chwilę, nie?
What the f...
Ej, ej, ej. Spokojnie, kurczę.
A ja ogólnie wypiłem Biga. Gdzie jest BASTEK?
A myślisz, że jest Fortnite edycja.
<laughs> Morda myśli, że jest w edycji Nie ruszaj się.
Jest Rush. Ja idę do następnej, wy tamcie, tamte zajmijcie. Rush był jakby co.
Wiem.
E, oczy, jakby co, oczy. Uważajcie na oczy. No mówię, kretynie.
I tak mam Biga.
Aha, wywróciłem się jeszcze od skórki od banana, no nie? To jest to, kiedy ciągle wywr- wywracasz się od skórki od banana. A nikt ci w, w to nie wierzy.
Dziesiątka. Nie, ósemka.
Jesteś pewien?
Co ja mam robić, jak mi się jakieś zęby wyświetlają?
A nic. <laughs> To jest taki troll, no nie? Weź go tam postrasz.
Jednak dziewiątka. Chodźcie.
Taka japa mi się wyświetla.
Do D C!
No dosłownie.
Ej. Ej, bo ja zużyłem już Biga.
Dobra, lecisz tam. Dobra, walić to.
Dobra. Wiem, że to dziewiątka.
Ale patrz, jak się bał, co? No, taki ten.
Nie, bo tego, bo zrobiłem takiego buga, który pokazał, że ósemka jest ba ble. Też przy drzwiach w ścianie.
Już jakby to otworzyłem, no nie?
Koledzy! Nie zostawiajcie mnie!
Ja pa, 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 pa.
Cisza.
O.
Jakim prawem y, otworzyłeś swoją jamę, jamę ustną?
Skitu, bez naszego zezwolenia.
No.
Aha. Tak jakoś wyszło, koledzy.
No nie, sprint.
Serio? Tylko wyszedłem, żeby się zresetować, no nie?
What?
To złodziejstwo polskie.
Śledzę go.
Ej, co jest? A gdzie BASTEK?
Ja zginąłem.
Zdech.
Szkoda. You was good friend, my boy.
Okej. Pokaż, co, co potrafisz, linkowy. Dobrze.
Przestań trollować, chłopie.
Staram się z całych moich sił.
Ej, szczerze myślałem, że w ostatnim momencie ten obraz weźmie i zacznie uciekać.
Też tak myślałem.
Już myślałem, że Jeff the Killer.
Już myślał, że Jan, Jan zabójca to nie. Nie, no serio, wywrócił się od skórki.
Nie! Okej.
Nie no serio. Po raz kolejny onlinkowy.
O, Jan to zabójca.
Jan de zabójca.
<laughs> Jan to zabójca. Jan to zabójca.
I Jan to zabójca. Oczywiście, że tak.
Jan zbrodniarz.
<laughs> Dobra. Same tutaj skupienia linkowego, jak i Jakuba.
Dobra, na prawo. Teraz tam otworzę tylko. No co mi bije?
Oczka. Znaczy nie oczka, tylko wiesz. No oczka, nie? Się mówi na to oczka. Czy jak to się nazywa?
A, on zginął.
Ja by sobie
<laughs>
Cowabunga!
Dawaj, skup się, chłopie, skup się, co? A bo on umarł. Dobra, widzowie, to było chyba na tyle, co? W dzisiejszym filmie. To co? Do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się. Wbijajcie na Discorda, osiem łap w górę, to kolejny odcineczek z Ja- Jackiem.
Dokładnie.
He. Widzimy się w następnym filmie, trzymajcie się, elo.
Nara dziady.
Elo. Sześć łapek w górę i kolejny film z Roblox, elo.